Czy masz czasem wrażenie, że twój mózg działa na dziesięć procent mocy? Siadasz do pracy, ale myśli błądzą. Próbujesz się uczyć, ale po kilku minutach sięgasz po telefon. Koncentracja? Gdzieś uciekła. A teraz pytanie. Czy wiesz, że to, co jesz, może działać na twój mózg jak turbodoładowanie albo jak hamulec ręczny? W dzisiejszym filmie pokażę ci pięć owoców, które działają jak naturalne paliwo dla twojego mózgu. Nie potrzebujesz suplementów ani kawy z masłem. Wystarczy to, co stworzyła natura. Borówki. Naturalny booster dla mózgu. Wyobraź sobie, że istnieje owoc, który działa na twój mózg jak naturalny smart drug, ale bez skutków ubocznych. To właśnie borówki. Te małe niebieskie kuleczki są jednymi z najbardziej skoncentrowanych źródeł antyoksydantów w całej naturze. Kluczem są antocyjany, związki roślinne, które nadają borówkom ich intensywny kolor. Ale ich rola nie kończy się na barwie. Badania przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu Harvarda pokazały, że regularne spożywanie borówek może poprawić pamięć roboczą, opóźnić spadek funkcji poznawczych i przyspieszyć czas reakcji nawet u osób starszych. A u młodszych? Działają jak naturalny zastrzyk skupienia. Dlaczego to działa? Antocyjany redukują stres oksydacyjny w mózgu, który jest jedną z głównych przyczyn zmęczenia psychicznego. Dodatkowo poprawiają przepływ krwi do mózgu, co oznacza więcej tlenu, więcej energii i więcej jasności myśli. Jak je jeść, żeby działały? Garść borówek do owsianki rano, koktajl z borówkami i bananem przed pracą lub nauką, mrożone borówki jako przekąska zamiast słodyczy. Borówki nie tylko wspierają koncentrację, ale też stabilizują poziom cukru we krwi, co oznacza mniej zjazdów w środku dnia. Jeśli miałbyś dodać jeden nowy owoc do swojej diety, zacznij od nich. Banan. Błyskawiczne paliwo dla mózgu i nerwów. Kiedy twój mózg zaczyna się zacinać, a myśli robią się powolne jak Windows X P, sięgnij po banana. Ten zwykły owoc to prawdziwy, naturalny baton energetyczny, który działa niemal natychmiast. Dlaczego? Banan zawiera glukozę i fruktozę, czyli cukry proste, które szybko trafiają do krwiobiegu i zasilają mózg, który zużywa aż dwadzieścia procent energii całego organizmu. Ale to nie wszystko. Banany są też bogate w witaminę B sześć, która odgrywa kluczową rolę w produkcji neuroprzekaźników, takich jak serotonina i dopamina. To one odpowiadają za dobry nastrój, motywację i zdolność do logicznego myślenia. A więc masz prezentację? Czeka cię nauka do egzaminu? A może czujesz, że dzień cię przeciąga jak guma? Banan to twoja szybka odpowiedź. Jak to wykorzystać? Jedz banana piętnaście dwadzieścia minut przed ważnym zadaniem. Zwiększy to twoją uwagę. Pokrój go do owsianki lub smoothie. To śniadanie, które naprawdę działa. Po treningu mentalnym, na przykład medytacji, nauce, przywróci równowagę energetyczną.
Dodatkowy bonus? Banany zawierają tryptofan, który wspomaga zasypianie, a sen to fundament koncentracji. Proste, tanie, skuteczne, a często pomijane. A teraz pytanie, masz już banana pod ręką? Kiwi. Owoc, który wspiera pamięć i koncentrację. Na pierwszy rzut oka może wydawać się niepozorne, ale kiwi to prawdziwy super owoc dla twojego mózgu. Małe, zielone i lekko kwaskowate, a jednak pełne potężnych składników, które poprawiają twoją zdolność myślenia, skupienia i zapamiętywania. Zacznijmy od tego. Kiwi zawiera więcej witaminy C niż pomarańcza. A witamina C to nie tylko odporność. To silny przeciwutleniacz, który chroni neurony przed stresem oksydacyjnym. Badania pokazują, że osoby z odpowiednim poziomem witaminy C mają lepszą pamięć roboczą i szybszy czas reakcji. Ale to nie koniec. Kiwi jest również źródłem serotoniny, naturalnego hormonu szczęścia, który reguluje nastrój i sen, a dobry sen równa lepsza koncentracja. Kwasu foliowego, niezbędnego do pracy układu nerwowego, oraz potasu, który wspiera komunikację między komórkami nerwowymi. Jak wykorzystać kiwi na co dzień? Zjedz jedno kiwi rano, to szybki zastrzyk świeżości i energii. Dodaj do sałatki lub koktajlu przed nauką. Zjedz jako przekąskę w pracy zamiast batonika. Zauważysz różnicę w skupieniu. Bonus? Kiwi reguluje poziom cukru we krwi, co oznacza mniej nagłych spadków energii i senności. Spróbuj i sprawdź. Może to właśnie kiwi stanie się twoją tajną bronią w walce z rozproszeniem. Jabłka. Owoc, który chroni twój mózg i utrzymuje skupienie. Jabłka to jeden z najpopularniejszych owoców na świecie. Ale mało kto wie, jak potężnie wpływają na naszą koncentrację i pamięć. To nie tylko zdrowa przekąska. To naturalne paliwo dla mózgu, które możesz mieć zawsze pod ręką. Co mówią badania? W skórce jabłek znajduje się kwercetyna, silny przeciwutleniacz, który chroni komórki mózgu przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. Chroni przed starzeniem się mózgu, wspiera neurogenezę, czyli tworzenie nowych komórek nerwowych i poprawia zdolność przetwarzania informacji. Dodatkowo, naturalny cukier z jabłek, fruktoza, dostarcza energii bez gwałtownego skoku i spadku, co oznacza stabilny poziom koncentracji. Jabłka zawierają witaminę B, która odgrywa ważną rolę w produkcji neuroprzekaźników odpowiedzialnych za uwagę i dobry nastrój. Błonnik w jabłku pomaga utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi, a to kluczowe dla jasności myślenia. Jak jeść jabłka, żeby pomogły w koncentracji? Najlepiej na surowo i ze skórką. Tam jest najwięcej kwercetyny. Jako drugie śniadanie lub przekąska podczas pracy. Pokrojone do owsianki lub smoothie. Świetnie komponują się z orzechami i cynamonem, który również wspomaga mózg. Ciekawostka. Regularne jedzenie jabłek może nawet zmniejszać ryzyko chorób neurodegeneracyjnych, takich jak Alzheimer. Z pozoru zwykłe jabłko, a jednak może znacząco poprawić twój dzień i twoje skupienie. Pomarańcze.
Cytrus, który rozjaśnia umysł i przywraca energię. Pomarańcze kojarzą się z odpornością i witaminą C, i słusznie, ale ich wpływ na koncentrację i pracę mózgu często bywa niedoceniany. A szkoda, bo to owoc, który działa jak naturalny środek aktywizujący. Przywraca jasność myślenia i zwiększa czujność w ciągu zaledwie kilkunastu minut. Co zawierają pomarańcze? Witamina C, silny przeciwutleniacz, który nie tylko wspiera odporność, ale też chroni mózg przed stresem oksydacyjnym, poprawia przepływ krwi i zwiększa poziom energii psychicznej. Flawonoidy, na przykład hesperydyna, wpływają na poprawę funkcji poznawczych i wzmacniają pamięć krótkotrwałą. Naturalne cukry plus błonnik dostarczają energii w sposób zrównoważony, bez nagłych skoków glukozy. Kwas foliowy wspiera układ nerwowy i wpływa na stabilność emocjonalną, co jest ważne w sytuacjach stresu czy presji. Dlaczego warto sięgnąć po pomarańcze, gdy nie możesz się skupić? Zapewnia natychmiastowy zastrzyk orzeźwienia i energii. Wspomaga klarowność myślenia, świetna przed spotkaniem, egzaminem lub ważnym zadaniem. Pomaga się uspokoić, ale nie usypia. Idealna równowaga. Ciekawostka. Badanie opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że osoby pijące codziennie sok pomarańczowy przez osiem tygodni miały lepsze wyniki w testach pamięci i uwagi niż grupa kontrolna. Wniosek? Jedna pomarańcza dziennie to nie tylko sposób na odporność, to naturalny dopalacz dla twojego mózgu. Jak widzisz, koncentracja nie zaczyna się od kofeiny, ale od tego, czym karmisz swój mózg. Borówki, banany, kiwi, jabłka i pomarańcze to naturalne paliwo, które działa szybko i skutecznie. Nie potrzebujesz cudownych tabletek. Potrzebujesz tylko uważnych wyborów i konsekwencji. Który z tych owoców pojawi się jutro na twoim talerzu? Daj znać w komentarzu i koniecznie zasubskrybuj kanał ZmieniamSiebie, żeby nie przegapić kolejnych naturalnych sposobów na lepszy dzień, skupienie i spokój. Bo zmiana zaczyna się od ciebie.